Cześć, siemano widzowie, witam was w dzisiaj, w dzisiejszym odcinku. A na dzisiejszy odcinek jest plan zrobienia bazy. No, więc mam nadzieję, że to się nam uda. No i myślę, że pójdziemy do już innych struktur. Pierw pójdziemy do tego portalu, bo myślę, że tam coś dobrego będzie. Może jakiś nocz. Jest to możliwe. No niestety zbyt dobrych rzeczy tu nie ma. No teraz sobie idziemy w tamtą stronę. Mo mod ten będę usu-, ten ze strukturami mogę usunąć, ale postanowiłem, że usuniemy go dopiero, no, jak będę nagrywał trzeci odcinek. Możemy sobie wejść na tą wieżę. Zbierzemy wszystko, co możemy. Beczki opróżnimy. Żelazny kilof. Zabrać, ale raczej nie. Tu już nic nie będziemy zabierać. To trzeba zniszczyć. Idziemy sobie teraz tam, bo widzę jakąś chatkę i jakąś wieżę. Tam coś obok jest po prawej też. I tam jest jeszcze latarnia morska. To jest jakiś kowal. Ekrama.
No tu sobie... O, to jest jakiś kowal. Tu wieża też może być jakiegoś kowala czy coś takiego. Bo trochę tak wygląda. Mamy złote jabłko, trochę żelaza, kości. Możemy sobie też proch wziąć. I te jagódki. Tu już na górę zejścia nie ma. Znaczy, no, na górę wejścia nie ma. I teraz sobie myślę, że tam to jest jakiś studnia. Tam jest skrzynka, jeżeli się nie mylę. Tak, to jest skrzynka i są beczki. To nie jest studnia. Możemy sobie wziąć kobłęby. Nici też sobie weźmiemy, bo mogą być potrzebne do robienia huków albo kuszy. Teraz pójdziemy zobaczyć tą latarnię. Myślę, że ta latarnia może sobie skrywać dobre itemy. Tu chyba beczki widzę, nie? To... O! Coś z tyłu jest? Jest. Możemy sobie wziąć ziemniaki. Idziemy na samą górę. To przestało padać tak szybko? Nie, pada jeszcze.
Ja potrzebuję, ja pominę, zrobię cięcie aż do no, normalnej pogody. Witam was po zmianie. Teraz sobie pójdziemy tu. O, szkielet. O, niestety, jak na dziwne jest to, że ten szkielet... Dobra, szkielet nie żyje. Jeszcze raz was informuję, że będą dwa odcinki w tygodniu. W sumie to trzy, bo dwa odcinki takie, no, około dwadzieścia minut i jeden taki ponad trzydzieści minut. Więc warto zasubskrybować w tym tygodniu. Raczej tego dłuższego nie będzie, ale to się jeszcze okaże. Tam jest portal, co odwiedziliśmy. Sobie zbierzemy tą trzcinę. Będzie nam potrzebna do na przykład fajerwerek. Spróbujemy znaleźć miejsce na domek. Co no nie musi się nam udać, ale dobrze jak by się udało. No. Tam, tu widzę jakieś struktury i one mogą być fajne.
Nie wiem, czy ja nie widziałem jakiegoś wrogiego moba. Czy to było jakieś zwierzę? To był kurczak. Tu nie wydaje się, żeby były jakieś moby. Tu jest tylko siano. Pójdziemy sobie na szybko do tamtego domku i się prześpimy. A, dobra. Nie można stawiać łóżek tu sobie. To się, no, nie, nie można, bo są trapdory. Czy jak to tam, jak kto woli. To chyba nic nie będzie, żadnych skrzynek. Tutaj coś takiego. Tutaj coś musi być. Tylko jak tam wejść? Mam jakieś bloki? No nie mamy. Zakopiemy sobie trochę, troszeczkę drewno. O, tu są pająki. A jeszcze wrogo są nastawione. Idziemy sobie od góry i zniszczymy ten spawner. Zjemy sobie koksa.
Tu u góry są jeszcze pająki. To jest... Tu musimy... Nie mamy żadnego mieczyka, żeby to wykopać. Musimy to spearem zrobić. Ach, te pajęczyny. Musimy chyba zrobić sobie mieczyk. Wyrzucimy to na niepotrzebne itemy. Mm. Możemy te kości wyrzucić. Tabliczkę to. Zrobimy sobie mieczyk. Nie mamy drewna. Tu patyki, mieczyk. Tu jest jakaś... Tu skrzynka jakaś. Ochrona jeden. Tam też jakaś skrzynka jest. O! Diamenty. Fajny prezencik. Tam już nic nie ma. Więc idziemy sobie i pójdziemy o tu. Tu. On tu ma takie. Tam.
Ja zabiorę ziemniaki zwykłe też. Kowadło mam. Mm. Nie wiem, czy możemy, ale musimy zrobić sakwę. Skóry potrzebujemy. Pójdę tak na szybko gdzieś. Jakąś krówkę, nie ma nic. Może tu w beczce będzie. O! Weźmiemy sobie trzy, od razu zrobimy. Raz, dwa, trzy. Trzy. No i dobra. No może żelazo nie. Tutaj in... inne. Muszę schować. Dobra, pierwsze jest już. Tu możemy też żelazo może. O! O! Dobra. Dobra, już mamy. I dobra. Ostrość cztery to mieliśmy. Ostrość cztery. Nieskończoność. I nieskończoność. I to jedną nieskończoność wyrzucimy. Jest nam niepotrzebna. No. Z lutu się cieszę. No mamy, mo, możemy mieć ostrość pięć. To na pewno mieczyk zrobimy. Aha, ucięło. Hmm, nie ma jak wejść. No. Powoli będziemy kończyć. No, jeszcze sobie znajdziemy jakąś strukturę. Na przykład takie coś. Tu nic nie ma wrogiego. Chyba nie. No, więc ja się z wami żegnam, widzowie. I widzimy się w kolejnym odcinku. To pa, pa.